Jesteś znamienitym rzymskim senatorem, jednym z najbardziej szanowanych ludzi w imperium. Twoje nazwisko jest niczym wykute w kamieniu, jego korzenie sięgają w głąb wieków. Na twojej todze lśni purpurowy pas, znak szlachectwa i władzy. Przez dziesięciolecia służyłeś Rzymowi z honorem, wiernie i oddanie. Tego wieczoru w twoje ręce trafia złote zaproszenie. Kolacja z samym cesarzem. Zaszczyt, który powinien napawać cię dumą, prostować ramiona i sprawiać, że serce bije szybciej w oczekiwaniu. Zamiast tego, gdy wspinasz się po zimnych, wypolerowanych marmurowych schodach pałacu na Palatynie, twój żołądek ściska się w lodowaty supeł. Strach pali gardło, nie pozwalając oddychać. Strażnicy przy wejściu nie patrzą ci w oczy. Wiedzą, dokąd idziesz, a ich milczenie krzyczy głośniej niż jakiekolwiek słowa. Aromat drogich kadzideł, hojnie rozpylony w powietrzu, nie jest w stanie ukryć czegoś innego. Strachu. Gęsty, lepki, duszący strach unosi się w powietrzu, przenikając do płuc i zatruwając każdy oddech. Wchodzisz do ogromnej sali, gdzie zebrały się już dziesiątki przedstawicieli rzymskiej elity. Senatorowie, ich żony, bogaci kupcy, sławni dowódcy, wszyscy stoją w niezręcznej, uciążliwej ciszy, jakby w oczekiwaniu na uderzenie gromu. I wtedy go słyszysz. Dźwięk kroków, wyraźny i złowieszczy, odbijający się echem w długim korytarzu. Obcasy bezlitośnie wybijają rytm nadchodzącej katastrofy. I szaleńczy śmiech. Wysoki, przeszywający śmiech, od którego krew krzepnie w żyłach, a włosy stają dęba na karku. Wchodzi cesarz Kaligula, ubrany w jedwab, mieniący się jak płynne złoto, wydaje się nie człowiekiem, a koszmarną zjawą. Jego oczy płoną niezdrowym, niepokojącym ogniem. Przesuwa wzrokiem po sali jak głodny drapieżnik badający swoją ofiarę, oceniając, kto z obecnych jest smaczniejszy i bardziej bezbronny. Potem z teatralnym zachwytem klaszcze w dłonie. Moi drodzy przyjaciele, ogłasza, a jego głos, wzmocniony przez akustykę sali, roznosi się pod wysokimi marmurowymi sklepieniami niczym grzmot. Dziś dowiemy się, kto z was naprawdę kocha swojego cesarza. Dziś zobaczymy, jak daleko jesteście gotowi się posunąć, aby udowodnić swoją lojalność. To, co nastąpi później, zniszczy wszelkie granice rzymskiej przyzwoitości, zamieniając święte sale władzy w scenę dla najmroczniejszych pragnień cesarza. To opowieść o tym, jak szaleństwo jednego człowieka zdeprawowało całe imperium i jak władza absolutna przekształciła się w absolutne zepsucie.
Aby zrozumieć, jak najpotężniejszy człowiek na świecie mógł zamienić swój pałac w jaskinię seksualnej rozpusty i psychologicznych tortur, trzeba zrozumieć, jak Kaligula w ogóle został cesarzem. Urodził się jako Gajusz Juliusz Cezar August Germanik w 12 roku naszej ery. Swój przydomek Kaligula, co oznacza bucik, otrzymał jeszcze w dzieciństwie, gdy towarzyszył swojemu ojcu Germanikowi w wyprawach wojennych. Ubrany w miniaturowy mundur żołnierski, mały Gajusz oczarowywał legiony, wywołując czułość i zachwyt u surowych wojowników. Wyobraź sobie, masz 7 lat. Jesteś członkiem rodziny cesarskiej, ale twoje dzieciństwo to niewinność? Zapomnij. Widzisz śmierć. Tajemniczą. Twojego ojca. Morze otruty. Na rozkaz Tyberiusza. Cesarza. Matka. Agrypina starsza. Bracia. Znikają. Zesłanie. Więzienie. Śmierć. Ofiary. Paranoja. Intrygi. Polityka imperialna. Pukanie do drzwi. Może być ostatnim dźwiękiem, jaki usłyszysz. Uczysz się przetrwać. Słabość to śmierć. Zaufanie? Luksus. Niedozwolony. Jesteś mistrzem oszustwa. Nieszkodliwy. Podczas gdy twoja rodzina jest niszczona. Systematycznie. Trauma. Ujawni się. Później. Dominować. Poniżać. Potrzeba. Obsesyjna. Innych. Tych, którzy przypominają. O władzy. O strukturach. O terrorze. Młodości. 37 rok. Tyberiusz umarł. Wreszcie. Radość. Szczera. Rzym. Wita cię. Kaligule. 24 lata. Cesarz. Syn Germanika. Ukochanego. Chłopiec. Oczarował armię. Kiedyś. Rzym cierpiał. Przez dziesięciolecia. Tyberiusz. Paranoik. Zamknięty w sobie. Ludzie są gotowi. Młody. Obiecuje. Powrót. Chwały. 7 miesięcy. Jesteś wszystkim, na co liczyli. Przywracasz wygnańców. Politycznych. Nagradzasz. Hojnie. Pretorianów. Organizujesz igrzyska. Publiczne. Spektakularne. Lud cię kocha. Ale potem coś się zmienia. Pałac. Cesarski. Centrum zarządzania? Nie. Plac zabaw. Fantazji. Seksualnych. Perwersyjnych. Cesarza. Koniec 37 roku. Choroba. Poważna. Gorączka mózgowa. Tak mówią starożytni. Ciężka. Życie zamarło. W imperium. Balansujesz. Życie. Śmierć. Rzym modli się, wstrzymując oddech, o wyzdrowienie. Cesarza. Młodego. Uszkodzenie mózgu? Nieodwracalne? Czy może cienka powłoka, zdrowego rozsądku, zerwana, mroczne impulsy. Kiedy zdrowiejesz? Zmiana. Zauważają. Od razu. Bliscy. Powściągliwość. Mądrość polityczna. Zniknęły. Ktoś inny. Stracił kontakt z rzeczywistością. Poczucie granic, tego co święte i co świeckie.
Co dopuszczalne, a co niewyobrażalne. Nie dostrzegasz tego od razu. Na początku to tylko dziwactwa. Niewytłumaczalne wydatki, nerwowe ruchy na przyjęciach, decyzje pozbawione logiki. Ale za tymi murami, w sercu pałacu, dzieje się coś mrocznego. Walka ze śmiercią odkryła przed nim odurzającą prawdę. Jest cesarzem. Może wszystko. Z każdym. I nikt go nie powstrzyma. Pierwszymi ofiarami są służący. Niewolnicy, którzy oddali lata tej rodzinie, teraz są jego zabawkami. Kaprysy, upokorzenia, żądza. Szczególnie ci młodzi. Są wzywani do jego komnat i zmuszani do robienia rzeczy niewyobrażalnych dla Rzymianina. Najgorszy los spotyka jednak służące. Starożytne teksty mówią o tym szeptem. Nocami błąka się po korytarzach, wybiera na chybił trafił. Tylko po to, by zaspokoić swój głód. To nie miłość, to władza. Czysta, absolutna władza nad każdym, kto oddycha w jego imperium. Apetyt nie zna granic. Żony senatorów, znamienitych urzędników, są zapraszane na audiencje. Kariera męża, sprawy rodzinne, pułapka się zatrzaskuje, odmowa to śmierć, dla nich, dla ich rodzin. Jedna z opowieści mrozi krew w żyłach, zmusza je do rozebrania się, do naga i do wykonywania pewnych czynności. A on patrzy, z tronu, czasem na kilka naraz, rywalizują o jego uwagę. Tortura dla umysłu, nie tylko dla ciała. Dumne Rzymianki, które szanowało całe imperium, zmienione w lalki, w jego zabawkę. Jednak nie sama przemoc seksualna sprawiała, że transformacja pałacu Kaliguli była tak przerażająca. Nie. Chodziło o to, jak metodycznie używał seksu, jako broni, do zniszczenia rzymskiego porządku społecznego. Rozumiał, że zmuszając najbardziej szanowanych obywateli imperium do udziału w aktach seksualnej degradacji lub bycia ich świadkami, złamie ich ducha. Całkowicie. Głębiej niż jakakolwiek tortura. Cesarz zaczął organizować wystawne kolacje. Zaczynały się jak zwykłe spotkania towarzyskie, ale nieuchronnie przeradzały się w orgie. Zapraszał senatorów, razem z ich żonami i córkami. Początkowo zachowywał pozory cywilizowanej rozrywki. Ale w miarę upływu wieczoru cesarz zaczynał wysuwać coraz bardziej niestosowne żądania. Senatorze Marku, głos Kaliguli, brzmi swobodnie, jakby prosił o jeszcze wina. Twoja żona ma takie piękne oczy. Ciekawe, jak będą wyglądać, gdy uklęknie przede mną. Siedzisz. W milczeniu. Wiedząc, że jakikolwiek protest doprowadzi do egzekucji twojej rodziny. Żona.
Jest zmuszana do spełniania każdego seksualnego żądania cesarza. Tu i teraz. Na twoich oczach. Na oczach twoich dzieci. Patrzą. W przerażeniu. Szkoda psychologiczna. Nieodwracalna. Małżeństwa się rozpadały. Dzieci doznawały traumy. Dumne rzymskie rody stawały się narzędziami perwersyjnych przyjemności cesarza. Kaligula czerpał szczególną przyjemność, zmuszając senatorów do patrzenia, jak ich żony są poddawane seksualnemu upokorzeniu. Specjalne miejsca. Aby mężowie mieli dobry widok. Jak ich żony są zmuszane do seksu oralnego lub stosunku z cesarzem lub jego wyznaczonymi partnerami. Twarze mężczyzn. Wściekłość, bezradność i wstyd. Zmieszane. Sprawiały Kaliguli nie mniejszą satysfakcję niż same akty seksualne. Kompleks Pałacu Cesarskiego. Palatyn. Zmiany fizyczne. Aby sprostać coraz bardziej wyszukanym fantazjom seksualnym Kaliguli. Specjalne komnaty, przeznaczone do grupowych aktywności seksualnych. Przemyślana scena. Platformy widokowe. Starożytne fragmenty architektoniczne. Pomieszczenia. Zwykłe meble zastąpione sofami. Ustawione w kręgu. Maksymalna widoczność aktów seksualnych. Z różnych kątów. Stoisz na środku tej komnaty. Kamień chłodzi bose stopy. Wokół, niczym w amfiteatrze, wznoszą się siedzenia. Zapach spermy i strachu unosi się w dusznym powietrzu. Dźwięk stłumionych głosów, śmiech, aplauz odbijają się echem w głowie. Jesteś więźniem, niewolnikiem czy rzymskim obywatelem? Nieważne. Jesteś tutaj, na arenie. Sypialnia, jego sypialnia. Mnóstwo wejść, niczym pułapki. Oczy przeszywają skórę. Patrzą. On patrzy. Przyjemność? Władza. Jesteś tylko narzędziem w jego rękach, obiektem do demonstracji. Błysk światła na złotej bransolecie. Ciężki oddech. Twój? Jego? Dom publiczny. Pałac zamieniony w dom publiczny. Żony, córki senatorów. Ich złamane spojrzenia, puste oczy. Zapach tanich kadzideł nie może ukryć smrodu upokorzenia. On, jak reżyser, dyryguje tym koszmarem. Wskazówki, śmiech, pogarda. Jesteś widzem, uczestnikiem, ofiarą. Wszystkim naraz. Rytuały, ceremonie religijne i polityczne. Podstawa cywilizacji, zdeprawowana. Uroczystość zamieniona w farsę. Świętość zbezczeszczona. Senat. Posiedzenie. Żony senatorów. Ich ciała to zapłata za władzę.
Mężowie patrzą, bezsilni. Sprawy państwowe rozstrzygane są przy akompaniamencie jęków i szeptów. Decyzje przesiąknięte krwią i żądzą. Święta religijne, on jest Bogiem, żąda kultu, kapłanki, ich śluby zdeptane. Publiczne akty seksualne to część nabożeństwa. Orgie, elita Rzymu, mimowolni uczestnicy. Czujesz lepki strach na skórze, bezsilność. Tylko dźwięk własnego, urywanego oddechu i ogłuszająca cisza, która nastaje potem. Stoisz w cieniu kolumny, a chłód kamienia przenika przez cienką tkaninę twojej stoli. Zapach kadzidła i potu miesza się w gęstą, mdlącą mgłę. Brzęk bransolet, szepty za plecami i nagle ogłuszająca cisza, gdy on wchodzi. Cesarz. Widzisz, jak ojciec robi krok naprzód, z plecami wyprostowanymi i pustym wzrokiem. Lekkie skinienie głową i ktoś pcha cię w plecy. Tkanina sukni ślizga się po skórze jak wąż. Czujesz na sobie jego spojrzenie, lepkie jak błoto. Zbliża się. Zapach wina i czegoś słodkiego, mdłego uderza w nozdrza. Widzisz pęknięcie na jego sandale, kurz na purpurowej todze. Słyszysz jego ciężki oddech. Serce wali ci w uszach, zagłuszając wszystkie inne dźwięki. Jego ręka brutalnie chwyta cię za podbródek. Ból. Patrzysz w jego oczy. Nie ma w nich nic oprócz żądzy i władzy. Mówi coś, ale nie słyszysz słów. Tylko niski, gardłowy warkot. Czujesz żar upokorzenia, palący skórę. Każde spojrzenie, każdy ruch, jak uderzenie bicza. Już nie jesteś sobą. Jesteś rzeczą, przedmiotem targu, opłatą za przetrwanie. Dni zlewają się w jeden niekończący się koszmar. Zaproszenia, audiencje, lepki strach. Wiesz, co czeka cię za drzwiami, ale nie możesz się oprzeć. Rodzina, obowiązek, przetrwanie, podatek, seksualne niewolnictwo, zamaskowane jako wola cesarska. Widzisz inne kobiety, takie same jak ty. W ich oczach pustka i rozpacz. Opór jest bezcelowy, kara nieunikniona. Publiczne upokorzenia, prostytucja, utrata wszystkiego. Słyszałaś historię, widziałaś konsekwencje, cnota, honor, rodzina. To wszystko to tylko puste słowa. Jesteś niczym, tylko ciałem, narzędziem w rękach szaleńca. Twoja dusza jest złamana. Na zawsze. Trauma, która pozostanie z tobą do końca dni. Patrzysz w lustro i nie poznajesz siebie. W odbiciu jest tylko cień, duch dawnego życia. Widzisz ich twarze, przestraszone, pełne odrazy. Słyszysz stłumione łkania, które próbują powstrzymać.
Czujesz zapach strachu zmieszany z tanimi kadzidłami, którymi próbują ukryć smród upokorzenia. Dysonans poznawczy. To słowo uderza cię jak bicz. Wychowanie, religia, honor i to. Udział. Przymusowy. Każdy ruch jest obrzydliwy. Każda sekunda to wieczność. Samobójstwo. Myśl niczym zbawienny cień. Ale nie. Nie wolno. Rodzina. Oni zapłacą. Egzekucja. Ruina. Zniszczenie. Jesteś w pułapce. Między honorem a obowiązkiem. Między życiem a śmiercią. I nie ma wyboru. Żadnego. On. Widzisz jego spojrzenie. Rozkosz. Czysta, nieskażona rozkosz. On ich łamie. Powoli. Okrutnie. Najpierw opór, potem pustka, uległość. Są łamani przez władzę cesarską i stają się przykładem, ostrzeżeniem. Ale jest coś jeszcze straszniejszego. Mężczyźni, ojcowie, mężowie, bracia są zmuszani do współudziału, nie tylko do patrzenia, do działania, do dostarczania, do przygotowywania, do przytrzymywania. Czujesz ich ból, ich rozpacz, ich nienawiść. Są współsprawcami zniszczenia swoich rodzin, swojego honoru, swojej duszy. Trauma. Taka, której nie da się wyleczyć. Nigdy. Rozumiesz. On to rozumie. Kiedy czyni ich współsprawcami tego z ich bliskimi, odbiera im coś. Coś najważniejszego. Niszczy ich. Senator, widzisz go. Pomógł przywiązać ją, swoją żonę. Dla niego, dla cesarza. Teraz, nigdy, nigdy nie będzie mógł spojrzeć w oczy innym senatorom. Wcześniej był szanowany. Teraz co? Jego autorytet jest złamany. Na zawsze. Uczestniczył w tym upokorzeniu swojej rodziny, jego rodziny. Niektórzy próbowali stawiać opór, odmawiali, nie przyprowadzali ich, swoich krewnych, na te spotkania do pałacu. Ale Kaligula wiedział, był gotowy. Rodziny nieposłuszne były natychmiast skazywane na śmierć. Często na oczach wszystkich. Ostrzeżenie. Wybór. Prosty. Uczestniczyć. W tym z twoją rodziną. Albo patrzeć, jak umierają. Dzieci. Jeden z najstraszniejszych koszmarów. Dzieci. W pałacu. Na tych wydarzeniach. Źródła milczą. Nie mogą mówić. Ale ty wiesz, rozumiesz. Jego apetyty rozciągały się. Na nie, na nieletnich, zarówno chłopców, jak i dziewczynki, z najznamienitszych rodów Rzymu. Dzieci przyprowadzano na te spotkania w pałacu i zmuszano do patrzenia na to, czego dziecko nie powinno widzieć. Nigdy. Trauma psychologiczna na całe życie, na zawsze.
Niektóre zmuszano do udziału. Osobiście. Ich niewinność zniszczona. W pył. Część jego planu, jego kampanii, by zdeprawować wszystkich, wszystkie warstwy rzymskiego społeczeństwa. Konsekwencje niszczycielskie. Na zawsze. Wiele z nich dorosło, niezdolnych. Nie potrafili kochać, nie potrafili budować relacji. Ich rozumienie zniekształcone. Na zawsze. Przez dzieciństwo. W pałacu. Inni sami stawali się tacy. Gwałcicielami, kontynuując ten cykl. Kiedy dorośli, kiedy zdobyli władzę, Kaligula wiedział, rozumiał, traumatyzując dzieci, zapewniał, że jego zepsucie przetrwa go. Z czasem sformalizował to w kult religijny, kult samego siebie, cesarza. Ogłosił się Bogiem, żywym Bogiem i zażądał, aby to było uważane za rytuał religijny. To nie tylko mania wielkości, kalkulacja, aby to zalegalizować, ukryć się za religią, autorytetem. Wchodzisz do świątyni, nie z własnej woli. Rozbrzmiewa stłumiona muzyka, ciężka od kadzidła i czegoś jeszcze, słodkiego, mdlącego. Widzisz, jak w półmroku migoczą złote ozdoby, lśnią nagie ciała. Czujesz, jak lepki strach cię paraliżuje. Zmuszają cię do patrzenia. Kaligula. Jego imię to piętno na twojej duszy. Zamienił ciało w fetysz, żądzę w prawo. Akt z nim to komunia. Spektakl to kult. A wyboru nie ma. Oddech się rwie. Smród potu i tanich kadzideł dusi. Imperium to nie tylko łuki triumfalne i legiony. To sieć ohydnych macek, przenikających każde miasto, każdy dom. Gubernatorzy, dowódcy, namiestnicy piekła na ziemi. Rywalizują w pomysłowości tortur, w wyrafinowaniu upokorzeń. Ich donosy to ody do rozpusty, napisane krwią i strachem. Wiesz, co stoi za ich gorliwością. Przychylność cesarza, życie. A za twoim milczeniem bezpieczeństwo twojej rodziny, ciągły strach. Wżarł się w skórę, przesiąknął kości. Twoja żona, twoja córka, twój syn. Nikt nie jest chroniony przed żądzą szaleńca. W 40. roku naszej ery wszystko przekroczyło granice. Nawet dla tych, którzy wiele widzieli. Tysiące ciał, splecionych w szalonym tańcu. Dnie i noce orgii, gdzie zatarły się granice między bólem a przyjemnością, życiem a śmiercią. A ty jesteś częścią tego koszmaru. Patrzysz, milczysz, boisz się, oddychasz, żyjesz. Jeszcze. Stoisz w osłupieniu. Każde słowo, każda plotka, która do ciebie dotarła, teraz nabiera ciała, staje się rzeczywistością, wżera się pod skórę lepkim, zimnym potem. Masowe orgie. Widzisz je. W twojej świadomości rozwija się ohydne płótno, ciała splecione w nienaturalnych pozach, krzyki, śmiech, zwierzęce ryki.
Senatorowie. Ich twarze wykrzywione żądzą i strachem, ich żony, córki, upokorzone, złamane. Czujesz mdlący zapach żądzy, zmieszany z drogimi kadzidłami i zapachem strachu. Władza, absolutna, bezlitosna. Demonstracja siły przez upokorzenie. Rozumiesz, to nie tylko rozpusta, to filozofia wywrócona na lewą stronę. To stwierdzenie, że nie ma nic świętego, że wszystko jest dozwolone, jeśli masz władzę. I oto nowy zwrot szaleństwa, seksualne rytuały, religia. Wyobrażasz sobie, jak zmuszają cię... Nie, nie możesz sobie tego wyobrazić. Twoje ciało paraliżuje lodowaty strach. 24 stycznia 41 roku. Słyszysz stłumione kroki w podziemnych przejściach. Migoczą cienie. Zgrzyt stali. Krzyk, urwany w pół słowa. Kaligula nie żyje, ale strach nie odchodzi. Wręcz przeciwnie, staje się jeszcze silniejszy. Bo wiesz, że to jeszcze nie koniec. Wiesz, że cienie przeszłości będą cię prześladować na zawsze. Wiesz, że będziesz musiał z tym żyć, ze wspomnieniami, które nigdy nie znikną. Nowy cesarz, Klaudiusz, próbuje zaprowadzić porządek. Ale jak można zaprowadzić porządek w duszy zgwałconej przez strach? Jak można wymazać z pamięci to, co widziałeś, to, co czułeś? Pokoje tortur. Widzisz je, ściany zbryzgane krwią, narzędzia, na których widok krew krzepnie w żyłach, pornograficzne wizerunki, twarze znanych ci ludzi, wykrzywione bólem i upokorzeniem. Zapisy, dowody, które mogą zniszczyć całe rodziny. I Klaudiusz nakazuje to wszystko zniszczyć. Nie z szacunku dla Kaliguli, nie, ale by chronić ofiary, by dać im szansę zapomnieć. Pokoje są zapieczętowane, ściany przemalowane. Ale wiesz, pod warstwą nowej farby na zawsze pozostanie krew. Pamięć nie umrze. Będzie żyć w tobie, w każdym, kto przeżył ten koszmar. Będziesz pamiętać. Zawsze. Ukrywanie. Przesiąkło nawet karty historii, imiona, wydarzenia. Wszystko jakby pogrzebane pod warstwą kłamstwa. Starożytni kronikarze niby opisywali zbrodnie seksualne Kaliguli, ale ich słowa są jakby zaszyfrowane, jakby szeptali o czymś strasznym, nie śmiejąc nazwać tego po imieniu. I rozumiesz. Rozumiesz dlaczego. Ofiary, ich rodziny, wolały ten zakodowany język, milczenie. Bo prawda wypowiedziana na głos tylko pomnożyłaby ich upokorzenie. I to jest najstraszniejsze w całym tym terrorze, jak zmusił ich do milczenia. Rzym. Jego kodeksy honorowe, jego dbałość o reputację nie dawały ocalałym szansy na opowiedzenie swojej historii. Zniszczenie.
To ich czekało, gdyby otworzyli usta. Całkowite i nieodwracalne. Kobieta. Jeśli została zgwałcona przez cesarza, społeczeństwo obwiniłoby ją, niezależnie od tego, co się stało. Zawsze winna jest ofiara. Zawsze. Mężczyzna. Widział, jak jego żonę upokarzają, bezczeszczą. Ale musiał milczeć. Inaczej przyznałby się do swojej bezsilności, swojej nicości. Dzieci, świadkowie, ofiary niosły tę traumę w milczeniu przez całe życie. I ten spisek oznacza, że nigdy nie poznamy całej prawdy. Nigdy. Rodziny, złamane, zniszczone, miały wszelkie powody, by milczeć, a historycy byli związani konwenansami. Nie można było mówić o tych sprawach otwarcie, nie dla publiczności. A milczenie oznaczało, że nie będzie sprawiedliwości. Nigdy. Imperium chciało stabilności. Nie obchodziła go przeszłość. Ofiary zostały same ze swoim bólem. Bez wsparcia, bez uznania. 4 lata rządów Kaliguli. Zaledwie 4 lata. Ale konsekwencje wykroczyły daleko poza te ramy. Trauma była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Zatruwała rzymskie społeczeństwo. Przez dziesięciolecia. Być może najważniejsze, seksualny terroryzm Kaliguli. Wzorce cesarskich nadużyć, które pojawiały się przez całą historię Rzymu. Późniejsi cesarze może nie dochodzili do jego skrajności, ale rozumieli. Wykorzystywanie seksualne to potężne narzędzie kontroli nad poddanymi. Eliminacji opozycji politycznej. Błądzisz po ruinach Palatynu, pozostałości cesarskiej wielkości. Podziwiasz, ale nie do końca rozumiesz grozę. Rozpadające się mury, marmurowe posadzki, echo krzyków i szlochów, mimowolnych ofiar, wycieczki. Wykłady o architekturze, starożytny Rzym. Wiesz, czego szukać. Dowody pozostają. Kamienie fundamentowe, komnaty, seksualne tortury, systemy drenażowe, fizyczne dowody, niezliczonych napaści, podziemne korytarze, przerażone ofiary. Czekają, aż cesarz wezwie. Duchy, ofiary Kaliguli, nawiedzają te ruiny, żona senatora, samobójstwo. Byle nie przeżyć kolejnej nocy, cesarskiej uwagi, 10-letni chłopiec. Patrzył. Matka, seksualne tortury, dumna rzymska matrona, prostytutka, pałacowy dom publiczny, historie wymazane, celowo, cierpienia wryte, w same kamienie, mniej niż 4 lata, teatr seksualnej grozy, wpływ odbija się echem, w historii Rzymu, rezonuje dzisiaj. Przemoc seksualna jako broń, do dominacji, do kontroli, cywilizacja zdeprawowana, bez żadnych ograniczeń, w sprawowaniu władzy. Pałac to ruiny, lekcje są wieczne. Systematyczna przemoc seksualna, bezbronni, ci, którzy są u władzy. To nie relikt barbarzyństwa, to model, powtarzający się, absolutna władza nad innymi.
Postanawiają użyć jej do zła. Czujesz to na skórze. Lepki strach, zapach kurzu i potu, własny, urywany oddech. Oglądasz się. Idziesz dalej. Stoisz w ciszy, ogłuszającej po krzykach i śmiechu, które jeszcze niedawno wypełniały tę salę. Marmur pod bosymi stopami jest zimny, martwy. Zapach, mieszanina kadzideł, wina i czegoś gnilnego, zwierzęcego, wżarł się w kamień, w skórę, w pamięć. Cesarz. Słowo grzęźnie w gardle jak ość. Zamienił to miejsce w piekło. Nie tylko pałac, ale klatkę, w której łamano, dręczono, niszczono. A ty jesteś jednym z tych, którzy przetrwali. Ale jakim kosztem? Rozejrzyj się. Widzisz pomniki? Brązowe tablice z jego imieniem? Nie. Jego dziedzictwo jest tutaj, w tej ciszy, w drżących cieniach, w każdym oddechu tych, którzy pozostali. Straumatyzowani, złamani, wykorzystani. To nie tylko polityczny chaos, nie tylko zmiana władzy. To są blizny. Głębokie, niegojące się rany, które zadał nie tylko ciałom, ale i duszom. Czujesz je. Pulsują pod skórą, zatruwają myśli, prześladują w snach. On to stworzył. Szablon, model, instrukcję niszczenia. A inni po nim studiowali ją, kopiowali, doskonalili. Tyrani wszelkiej maści, we wszystkich czasach. Uczyli się od niego, jak złamać człowieka, jak zamienić go w nicość. Jesteś żywym dowodem. Nosisz w sobie ten ból, ten strach, tę stratę. Jak ci, którzy byli przed tobą, jak i ci, którzy będą po tobie. To jest właśnie jego dziedzictwo. Nie w marmurze i brązie, ale w tych bliznach, przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Przypomnienie o tym, że najstraszniejsze zbrodnie to te, które niszczą nie ciało, a duszę. I ty jesteś częścią tej historii. Częścią tej grozy. Częścią tej wiecznej, niegojącej się blizny.